Siemaneczko, tutaj arbuziki gotują!
Arbuziki w akcji. Dawno nie było. Czego nie było? Nie było odcinka kulinarnego.
Odcinka, kiedy gotujemy. Pizza była.
Pizza była to 2 lata temu, a teraz będzie... Co? No pokaż, pokaż, szybko, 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 pokaż.
Buldak.
No pokaż, no nie pokaż. No dobra, nie, bo widać, bo mam w ręce, ale jestem... Dobra, robimy...
Powiedziałam.
Powiedziałaś, robimy buldaka serowego, do którego będziemy potrzebować.
Jakiego serowego? Różowy.
No różowy, no jest serowy się nazywa, carbonara, no.
Nie, żadnej kiełbasy.
To nie jest kiełbasa, to jest ser w kiełbasie, znaczy
Ale ja, a i my mamy inne.
kiełbaska z sera i co? No i tyle. No. <laughs> Jakiś tam przepis znaleźliśmy.
Ja znalazłam.
Marcelina znalazła, jak tam zrobi, także no słuchajcie, zostańcie z nami, zobaczymy, czy to będzie zjadliwe i czy będziemy żyć po tym, jak to zjemy.
To jest ser topiony.
Dobra, no już jesteśmy z powrotem, już naczynie z wodą jest gotowe.
Wyjąć mi szklankę.
Kuchenkę trzeba włączyć.
Czekaj.
No.
Plus minus, ja gotuję tak 6 minut.
No i są spoilery, no tutaj tak wiesz.
Czekaj. Spoilery, ale taki...
Dobra. Ale za dużo tej wody, no po co tyle wody? No cały garnek żeś nalała, no kobiety, no.
No.
No nic, odleje się, no.
Dobra, jest się
Odlewamy wodę.
No i tu mam jeszcze wszystkie makarony. Powiedział, że całą.
Odlewamy wodę.
Czekaj.
I gotujemy.
Tu mamy sos.
Dobra.
Tutaj... Nie. Dobra, 6 minut. Włączaj to! O, jeszcze to. <laughs>
Crazy. No już leci, no. <laughs>
Hakikarancia, hakikarancia. My już jesteśmy prawie pod koniec gotowania. Tata szczypiorek wyciąga.
No tak, żeby chociaż miał jakiś smak.
Nie tylko kiełbasa!
Chociaż jakiś smak. Żeby buldak miał jakiś smak, będzie szczypiorek.
I wam powiem jedną treść, że odlewamy sobie 5 łyżeczek pod koniec wody tutaj do szklanki.
No.
I potem jak będziemy robić, to ją dolewamy.
Mhm.
Dolewamy! A na razie mieszamy makaron. O! Ten już z buldaka się zrobił. A ten, o, ten też.
Jeszcze chwilę tak. Tak ten duży, ten co dołożyliśmy tego więcej makaronu, to jeszcze trochę. Musi się zepsuć. A ten z buldaka jest gotowy. <laughs> Mieszanko, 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 mieszanko. Fuj, mi to śmierdzi.
Dobra, odsuń się, bo noża potrzebuję.
Nożem, nożem, nożem. Ja wiem, że buldaki nie są dla dzieci, ale dla mnie akurat tak.
Bo ty dzieckiem nie jesteś, tak?
No. Mieszanko, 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 mieszanko. Dobra, ja jeszcze zrobiłam tutaj dwie te. I teraz jeszcze trzecią. Czwartą. Piątą. I tyle. Jak macie takie szklanki, to tyle.
Dobra.
Dobra.
Patelnię trzeba wciągnąć.
Nie, najpierw sitko. Sitko, sitko, sitko.
Sitko. Sitko!
Mam. Mam.
Dobrze.
<laughs>
Też mam patelnię, taką dużą chińską jakąś. Nie, no nie jest chińska, myślę, że to jest ta... Że naszego łoka nie mamy.
No jak to teraz robię? Królu jeden. Najpierw woda.
To wrzuć tą najpierw przyprawę.
Ale nie, to jak będzie makaron.
Będzie makaron.
No trzeba tu. Tak jak jest na filmiku. No. Brawo. Pięknie. Dalej. No i tak.
No, jest makaron, proszę.
O. I całą. Całą. Ja wiem, co to.
Całą saszetkę wrzucamy obok patelni, żeby było...
<laughs> Dobra. Ogólnie.
Dobra, daj, ja to zrobię,
Ale pół, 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 pół. Nie dużo. Pół, nie dużo.
bo sobie do oka jeszcze wsadzisz i na końcu skończymy.
Pół.
Dobra.
Tyle stop.
Czekaj, czekaj. Tutaj cieknie cały czas.
Dobra, teraz
Jezu, jakie to straszne.
dolewamy wody. Już. I kroimy ser! Ja, jeszcze 30 dolewamy.
Poczekaj, poczekaj, gdzie... No nie rób, no nie rób.
No 30.
Nie wiesz ile. Jeszcze nie wiesz ile. Jeszcze nawet nie wymieszałaś. No popatrz, no i się wylało. No i brawo. No. Proszę, teraz wytrzyj.
Nie, to ty.
No to ty.
To ty wylałaś.
Ale jak ty robisz, dziecko, jak ty robisz to?
Więcej sosu.
To wystarczy.
No. Albo nie, nie. Dobrze, dużo, dużo jest nawet tego sosu.
Ale wymieszaj ładnie.
Jeszcze ser musisz mi pokroić. Bo my mamy ściągawkę i sera. Ser. Mamy ser topiony, bo mama oczywiście, znaczy ten pan... Ty go kupiłeś?
Tak, ja go kupiłem. Wyobraź sobie.
Pokroić. Bez masła!
Poczekaj. To nie jest masło, to jest ser topiony, który jest...
Dobra, my nie mamy w takich plasterkach, jak na filmiku. No ale to ser, nie? Ser.
Nie, nie, to nie jest ser.
Gdzie ser topiony?
<laughs>
No ile tego daję? Za tego
Ale nie rób tak mocno, dobrze?
dobrze. Dolaliśmy wody z tamtego garnka trochę. No 5 łyżeczek.
Dobra. Leci ser.
Dobra, stop, stop!
Jak ten koleś w Indiach.
Dobra, stop!
Robi tą herbatę. Nie, mieszaj.
Nie, ja nie chcę tyle, tata puść.
Jak nie chcesz to?
Nie, za dużo. Ja wiem, że jest buldak serowy i go lubię bez sosu, ale nie przesadzaj.
Dobra.
Uuu, ej, ładne. Ładny ten buldak. Ja biorę połowę. Serduszko ulepiłam.
Daj, teraz ja wymieszam.
No. Ja też kupiłam.
Sypać tą saszetkę całą w końcu?
Tak. Będzie za ostre, czy nie? Nie.
Trzeba spróbować.
Co?
Nie został.
To daj mi.
Proszę. No nie jest gorące też. No. Widzisz? Dobre? Uważam, że dobre. A ty? No dobre czy niedobre, no. Ostre, nie ostre, nie wiem. No powiedz coś. No powiedz coś.
Więcej śmietanki.
No jakie? Nie, no żadnej śmietanki więcej. No słodkie jest jak... Masakra, dobra. Kończymy. Słuchajcie, idziemy jeść. Do zobaczenia. Hej.
Wezmę sobie wodę.